Proszę Państwa, przed każdym, naprawdę każdym spotkaniem wszyscy kibice mają apetyt na porywające widowisko. Ale ja z ręką na sercu liczę, ba wierzę, że będzie nam to dane i że dzisiaj oglądać będziemy wielki mecz. Zaraz zaczynamy. Czy im to się uda? Tego nie można przegapić. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Reprezentacja Szwecji zmierzy się z reprezentacją Węgier.
Chciałbym, żeby przeciwnicy
Ależ doskonała sytuacja! Obronił to!
Nie ma gola, dalej mamy remis. Trener wyraźnie zawiedziony, w pełni go rozumiemy.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Brawo! Fenomenalna interwencja! Tak zagra dzisiaj drużyna gości. Decyduje się na strzał. Dobra, spokojna interwencja.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Strzał, proszę Państwa! Ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem. Dziś w składach obu zespołów wielu świetnych zawodników, ale ja zwróciłbym uwagę na Aleksandra Isaka.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
No to mamy 1-0.
Die Nummer 22, Roland Sala.
Isak. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Wiktor Lindelöf. Piłka przejęta. Gramy dalej. Korzyść. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny. Cóż, chyba nie do końca mu się podoba ta sytuacja.
Ależ teraz fatalnie z tego rzutu wolnego.
Cóż, pora chyba wrócić do intensywnych treningów. Była niby próba strzału, ale to jest właśnie problem. Nie stwarzają wiarygodnego zagrożenia dla bramki, a przecież przegrywają jednym golem, więc to nie pora na grę na czas. Na miejscu kibiców odczuwałbym frustrację. Drużyna nie daje z siebie wszystkiego.
I znowu tracą piłkę. Ty do mnie, ja do ciebie, a czas płynie. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. Dominik Szoboszlai. No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Strzał z daleka! Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w 200%.
Tor für Ungarn.
No to mamy 2-0.
Die Nummer 17, Lang.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Nie kombinuje, wrzuca. Nie ma bramki, a niewiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Die Nummer 17, Branimir Hrgota.
Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Soloj. Orban.
Kibice nie są specjalnie zadowoleni i trudno im się dziwić. W końcu ekipa, którą wspierają, przegrywa, a do tego nawet nie bardzo jest w stanie pograć tu piłką.
Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Lindelöf. Forsberg. Kulusevski przy piłce. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Wyszedł sam na sam z bramkarzem, a mimo to pudłuje.
Chyba miał zbyt dużo czasu do namysłu, zakiwał samego siebie. Technicznym strzałem nie trafił w bramkę.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Broni to! Niesamowita parada. Daleko dogrywa w pole karne. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna. Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.